Cześć, witajcie w kolejny poniedziałek. Dzisiaj mam dla Was świetną, świetną informację od LinkedIna. To jest zdecydowanie dla mnie news zeszłego tygodnia. I ja już w tej chwili przekułam tę nowość na konkretne liczby i mam nadzieję, że Wam się również to uda. Generalnie w końcu LinkedIn zaczyna pomagać w rozwoju stron firmowych. Do tej pory bardzo mocno LinkedIn stawiał na relacje human to human i pomagał nam bardzo mocno rozwijać nasze profile osobiste, a do stron firmowych tak troszeczkę one były tak na boku i w gruncie rzeczy dość mało hoteli ma swoje firmowe strony na LinkedInie. Jeżeli nawet macie takie profile, to pewnie stwierdzacie, że ta komunikacja kosztuje dużo pracy, a są niewielkie efekty. Bardzo ciężko jest nam zdobyć nowych obserwujących na LinkedInie. Reklama sama w sobie jest droga, jest około 4 razy droższa niż na Facebooku. Więc sumując te wszystkie przeciw, bardzo wiele hoteli zaniedbuje trochę ten kanał i w sumie to rozumiem, tak? Dzisiaj Instagram przeżywa swój rozkwit, Facebook Adsy pomagają nam świetnie sobie radzić w tym medium. No więc LinkedIn jest troszeczkę z boku. Ale mam nadzieję, że nowość, którą LinkedIn ostatnio wprowadził, pozwoli Wam nieco przychylniej spojrzeć na to medium i może nawet wywrócić do góry nogami komunikację niektórych firm. Jaka to jest nowość? Otóż od jakiegoś czasu możemy na LinkedInie zaprosić do obserwowania naszych stron firmowych nasze kontakty. No i nie wiem, jak bardzo, jak dobrze rozbudowane macie profile osobiste na LinkedInie, natomiast mój ma się całkiem nieźle. Ja mam 1600 kontaktów. Większość z nich jest to jednak moja branża, branża hotelarska, więc dla mnie naprawdę ogromnym ukłonem w moją stronę od LinkedIna jest możliwość zaproszenia tych osób do obserwowania mojego profilu firmowego na LinkedInie, czyli hotelike.pl. Przeprowadziłam taki test, zaprosiłam pierwsze 100 osób do obserwowania mojego profilu na LinkedInie, no i skuteczność wyniosła 38%. 38 nowych obserwujących ze 100 zaproszonych osób. No skuteczność świetna. No i teraz pytanie.
Czy macie w szeregach swojego obiektu osoby, które administrują Waszym profilem na LinkedInie i mogłyby zaprosić swoje kontakty, swoją rozbudowaną sieć kontaktów do obserwowania Waszego profilu? Jeśli tak, no to wtedy już macie otwartą drogę, aby z tymi osobami się na co dzień, na bieżąco kontaktować w zupełnie innym środowisku niż Facebook czy Instagram, z zupełnie innymi treściami i z zupełnie innymi komunikatami. Być może Wy jesteście adminami Waszych profili na LinkedInie, macie rozbudowane własne sieci kontaktów, no i to samo, możecie zrobić dokładnie to samo, czyli zaprosić ich do obserwowania Waszych stron. Myślę, że jest to przełomowe, także taka moja Monday tip na dzisiaj. Wejdźcie sobie na LinkedIna, zalogujcie się do swojej strony firmowej. Tam w prawym górnym rogu znajdziecie takie koło zębate i napis narzędzia administratora. I jak rozwiniecie sobie to menu, no to znajdziecie tam nowość, czyli zaproś kontakty do obserwowania strony. Bardzo polecam to zrobić. Zobaczcie, jakie to przyniesie efekty. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się to powiodło. Ja trzymam kciuki, żeby te Wasze profile LinkedInowe rosły. Uważam, że LinkedIn jest świetnym medium społecznościowym, ale jeszcze niedocenianym przez naszą branżę i mam nadzieję, że jego rozwój będzie również pomagał Wam w rozwoju, zwłaszcza tym obiektom, które stawiają na biznes, konferencje, szkolenia. To na pewno jest jakiś fajny krok naprzód. Dzięki bardzo, że jesteście i do następnego razu. Cześć!